Witam was, kochani, w nowej serii. Oczywiście Ultra Hard. A jak to na tej serii polega na tym, że musimy jak najwięcej przetrwać, jak najlepiej. Jak nie dam radę, tyle przetrwam. A w międzyczasie możecie zostawić subskrypcję na kanale, łapkę w górę i tym dzwoneczkiem. Ja przechodzę do... Gdzie ja mogę przejść? Dobra, otworzymy kamerę. No dobra, no i zaczynam, kochani, serię. W międzyczasie patrzyłem, jakie są teraz ustawienia. No i tak. Mam czas na nagrywanie, jak mówiłem. Ja będę nagrywać ogólnie teraz tutaj. Jeszcze będę szykować jakiś, jakiś odcinek. Ale pewnie i tak coś jeszcze będę musiał coś takiego sobie coś tam ogarnąć. Pewnie na rozwój kanału oczywiście. Mówię, na rozwój to jest podstawa. Podstawa w ogóle, jak to mówię. Zawsze ja mówię, na pewno rozwój najlepiej. Więc tak. Hadeki, nie hadeki, to już inna rzecz. Tak, w szczególności. To będzie bez kamerki na razie. Pierwszy odcinek jest bez kamerki, bo Ultra Hard też się zaczęło to bez kamerki, ale dzisiaj bez. No więc tak, to jest nowa seria, więc damy się znać. No, na razie jesteśmy na zero. Tam się jak najlepiej. To jest seria też, może też być live'owa. Mówię, jak najwięcej to po prostu live'owe i tak naprawdę też będzie dla nas fajnie i ciekawe. Że też się to się skończy. W szczególności troszeczkę bawmy miejsce. Fajny kamień. No i tak powiem szczerze, no fajny, fajny kamień się trafił w tym tygodniu. W tym nawet powiem, że w tym tygodniu światło się taka ciekawostka, że miałem słabego. Zaraz tam się przejdę do się.
Mogę tylko kilo zrobić, ale siekierę sobie zrobię wszelkie. Dobra, to bez, bez tego, bo to bez sensu, tak już po co mi to siekiera. Osiedle to się zobaczymy gdzie. Zastanawiam się, gdzie w ogóle się osiedlić. Może bym chciał zejść tam do tego okrętu. Się wydawało, że... Nie, szczerze, to daleko. Podobnie. Jestem tak chcę jakieś zatopione. Że źle spojrzałem po prostu. Też źle spojrzał, też możemy to wydawać. Na pewno wodorosty się nie przydadzą. Dobra, ryzykuję, ale nie aż tak, jakbym miał ryzykować. Szczerze, w pierwszym odcinku to bym troszeczkę chciał się osiedlić w ogóle. Się zaosiedlić. Zresztą mówiąc, diamenty to będą podstawą tutaj, więc żeby lepiej się rozwijać to na osiedlu. Szczerze, to mógłbym iść po diamenty, tylko tak w szczególności przyznam, że jakieś sobie wykopalisko. Mogę zbierać, ja mogę pójść dzisiaj jeszcze. Szykuję materiały do jakiegoś domku. No tutaj to mi się nie podoba, więc nie, nie czuję tutaj hype.
Wejdzie, będzie dobrze. O nie. O, to więc muszę uważać. No sorry. No, tylko że to ja muszę uważać. Pierwszy dzień to nie będę dodać. Może jak będzie kolejny, to to będzie po prostu. No i tak kończył tej serii, tak? A Ultra Hard to, to będzie, wiecie, jeśli mi się tak uda dobrze, wtedy zginę, jak będzie mi dobrze szło, to wtedy wiadomo, tak robię drugi sezon Ultra Hard. Co ja to mówię, to jest Ultra Hard, więc to jest pierwszy sezon nowej serii. Muszę to lepiej przetrwać. Nic nie. Nie wiem, ale to może... Cześć, cześć, to. No.
No.
Nie, wykluczę, bo ma. Mhm. Jasne. Dobra, jestem. Aha, sorka za to. Tak, chciałem, dobra, tutaj mamy, ok. Tak, więc w szczególności jest ok. Mhm.
Nie.
No dość stop kratkę, ale wiecie, no już w szczególności.
No dobra. Już, jak ja tam sam jest to wkładkę, wam powiem tak szczerze, czasami to mam tak gorzej. Jeszcze tak widzę, że to jeszcze mi się bardziej renderuje. Znam, nie bardziej się nie. No więc tak. Więc jak ja mówię, na zasadzie ultra hard, no to jak sami wiecie, jak sami sobie mówię. Po prostu jak najwięcej tak przetrwać. Ja teraz mam troszeczkę czasu ubliżonego, dlatego się teraz czekam, aż do mnie zadzwonią, coś takiego, to się mnie komplikuje, wiecie, co chwilę coś jest jakieś, wiesz, wiecie, komplikacje, że z nadzieją też zadzwonią, czy coś takiego. Dlatego też, jak znajduję troszeczkę czasu, nie mam już takiej perfekcyjnej pewności, czy zadzwonią, czy nie, po prostu sobie nagrywam po prostu ten odcinek. Więc znajduję troszeczkę czasu i nagrywam. I to jeden muszę znaleźć tego czasu, który znajdę. Więc mm, bardziej też poświęcam czymś mniejszym czy większym? Pewnie większy, większy lub mniejszy. Tak, to uważa, to widział, to sobie zrobię jakiś obiadek. Będzie to samo zrobimy. Szczególnie tak. Kopanie jeszcze. Więc tak.
No i w szczególności, w szczególności w tym jednym, że mają w tym więcej, tym lepiej. Jak ja miał więcej czegoś tutaj miał czasu, mówiąc o nagrywki, to jeszcze spoko. Ale mam takie, podzielam to, że raz nie nagram, raz nagram. No was informuję, jak to to wygląda czasami. Czasami jest lepiej, czasami jest gorzej z nagrywką. Więc nie narzekam, że czasami narzekać mogę troszeczkę, narzekam troszeczkę. No, narzekać na rzeczy. Tak. A, co widzicie, to tak jeszcze wygląda. Najlepiej, nie najgorzej. Trochę szykuję. Tak to. Więc na razie pierwszą noc przetrwaliśmy ledwo. I to sobie powiem tak, tymczasowo to może zobaczę. Nie tymczasowo. Osiedlimy się na górę. Więc mamy pierwszy dzień. Nie wiem, taki jak wprowadzający tę serię, czy wam się to spodoba, czy nie. Nie wiem, pierwszy odcinek troszeczkę jest, wiecie, jaki jest nudny, taki ciekawy, wiecie, no to jest jakby, to jest zrozumiałe, tak? To więc wiecie, jak to wygląda. Nie jest ani gorzej, ani źle. No więc tak. No więc... Tak powiem tak, no co mogę jeszcze powiedzieć? Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Na razie jest ok. Nie narzekam, nie narzekając, że jest super, w porządku. No kochani, to w tym odcinku to jest tylko wprowadzający, w następnych odcinkach już albo zrobię z tego live'a z tej serii, jeśli wam się spodoba, bo ja też na was liczę, że tu wam się spodoba. Bo mogę robić coś tutaj poza odcinkiem jakieś rzeczy, no ale wiecie.
Troszkę bez sensu. No jeśli już będzie miała taka miarę, to zrobię coś poza. No dobra, zobaczymy. To nie jest poboczne, to jest live'owa, odcinkowa, poza odcinkiem. Zobaczymy, jak, to, jak dalej to będzie szło. Dobra, trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia do następnych odcinków. W następnym odcinku zobaczycie, co się zmieniło, czy ogólnie nic się nie zmieniło poza tym odcinkiem. Więc trzymajcie się i cześć. Ale w międzyczasie, kochani, się pożegnam jeszcze z wami. Subskrypcja na kanale, łapka w górę, subek z góry dziękuję oczywiście na tego i trzymajcie się, kochani. Cześć.